Czy kiedykolwiek przyjrzałeś się swoim dłoniom, a zwłaszcza liniom na nich? Być może dostrzegłeś wśród nich znak w kształcie litery M. To nie jest zwykły znak. Niektórzy twierdzą, że reprezentuje on coś głębszego, bardziej ukrytego i wyjątkowego. Ten film opowiada o tajemniczym znaku M. Wyruszymy w fascynującą podróż, aby odkryć 6 sekretów tego jedynego w swoim rodzaju symbolu. To jak posiadanie mapy do ukrytego skarbu na dłoni, gotowej do odkrycia. Te sekrety opierają się raczej na faktach niż na bajkach. Dolores Cannon, ceniona badaczka znana ze swoich dogłębnych i drobiazgowych badań nad ezoteryką, ujawniła sekrety, o których zaraz się dowiemy. Dolores poświęciła dekady na rozwiązywanie tych zawiłych metafizycznych problemów, dostarczając nam solidnych podstaw opartych na szeroko zakrojonych badaniach i głębokiej wiedzy. Zostań do końca. To coś więcej niż tylko linie i znaki. Chodzi o poznanie rzeczy o sobie, o których nie miałeś pojęcia. Chodzi o zaakceptowanie, że w naszym życiu może być coś więcej niż to, co dostrzegamy na powierzchni. Przygotuj się więc na odkrycie, co znak M na twojej dłoni może o tobie powiedzieć. Razem odkryjemy te 6 ukrytych prawd. Przywództwo i sukces. Tajemniczy znak M na naszych dłoniach rozświetla światło przywództwa i sukcesu. Rozpoczynając odkrywanie pierwszego sekretu, zastanów się nad tym. W każdej grupie, społeczności czy zespole zazwyczaj jest ktoś, kto naturalnie wyróżnia się jako gwiazda przewodnia. Ktoś, na kim inni polegają nie tylko w kwestii kierunku, ale także inspiracji. Ten sekret zagłębia się w to, jak znak M może być po prostu wskazówką, że jesteś jednym z tych naturalnych liderów przeznaczonych do odniesienia sukcesu na niespodziewane sposoby. Przywództwo to coś więcej niż tylko sprawowanie kontroli czy zasiadanie na czele stołu. Chodzi o oświetlanie drogi innym i okazywanie życzliwości, siły i wiedzy zarówno w dobrych, jak i trudnych sytuacjach. Liderzy ze znakiem M są jak kapitanowie statków, prowadzący spokojną i pewną ręką, aby zapewnić, że wszyscy czują się dostrzeżeni, wysłuchani i docenieni, a nie za pomocą ostrych dyrektyw. Ale co charakteryzuje dobrego lidera? Wyobraź sobie przywództwo jako ogród. W tym ogrodzie lider troskliwie pielęgnuje każdą roślinę, czyli jednostkę. Rozumiejąc, że każdy ma specyficzne potrzeby, aby się rozwijać, wie, kiedy udzielić pomocy, jak tyczka dla młodego drzewka, a kiedy puścić wolno, pozwalając na niezależność i wzrost. Ten typ lidera tworzy tętniące życiem środowisko, w którym każdy może rozkwitnąć we własnym tempie i we własnej przestrzeni. Sukces może być teraz jak kameleon zmieniający barwy, w zależności od tego, gdzie jesteś i od światła. Dla jednych może to być osiągnięcie wysokich ambicji, jak zdobycie Lub zbudowanie dużego domu. Inni uważają, że ważne jest, aby wywierać pozytywny wpływ na życie innych wokół nich, bez względu na to, jak mały jest ten wpływ. Symbol M sugeruje, że sukces nie wynika ze zdobytych trofeów, ale z przeżytych przygód i dotkniętych po drodze żyć. Osoby z literą M często osiągają sukces, słuchając swojego wewnętrznego głosu, ufając swoim instynktom i realizując swoje prawdziwe pasje. Problemy postrzegają nie jako przeszkody, ale jako szansę na naukę, rozwój i wytyczenie nowych dróg. Ich droga do sukcesu rzadko bywa linią prostą, jest raczej kręta, pełna przygód, nauki i odkrywania siebie. Ale jest pewien haczyk. Przywództwo i osiągnięcia niosą ze sobą własny zestaw przeszkód. Chodzi o znalezienie równowagi między pewnością siebie a pokorą, ambicją a współczuciem, dążeniem do celu a cierpliwością. Chodzi o to, by wiedzieć, kiedy przewodzić, a kiedy zrobić krok w tył i pozwolić zabłysnąć innym. A co najważniejsze, chodzi o to, by pozostać wiernym swoim ideałom i przekonaniom, nawet gdy robi się burzliwie. Dla osób z literą M przywództwo i sukces to raczej podróże niż miejsca docelowe. Są one wezwane do tego, by wykorzystać swój potencjał, inspirować i podnosić na duchu ludzi wokół siebie, a także wytyczać ścieżki, które prowadzą nie tylko do osobistych osiągnięć, ale także do dobra wspólnego. To zaproszenie do przyjęcia roli lidera nie tylko z tytułu, ale także z czynów i ducha, do przewodzenia sercem, wiedzą i odwagą. Intuicja i zdolności parapsychiczne. Drugi sekret dotyczy magicznego świata intuicji i zdolności parapsychicznych oraz tego, jak enigmatyczny znak M na naszych dłoniach może być wskazówką tych wyjątkowych talentów. Wyobraźmy sobie na chwilę, że życie to wielkie, skomplikowane puzzle, a każdy z nas ma swój własny zestaw elementów, kształt umiejętności i talentów. Wśród nich intuicja i zdolności parapsychiczne są jak posiadanie tajnej mapy, która pozwala dostrzec, gdzie pasują poszczególne elementy układanki, nawet jeśli dla innych nie jest to oczywiste. Intuicja to cichy głos w twojej głowie, przeczucie, które prowadzi cię przez decyzję bez potrzeby tworzenia listy zalet i wad. To jak posiadanie niewidzialnego przyjaciela, który służy radą i prowadzi przez zakręty życia. Osoby o silnej intuicji często odkrywają, że wiedzą rzeczy, nie rozumiejąc do końca skąd. To tak, jakby miały wewnętrzny kompas, który wskazuje im właściwy kierunek, nawet gdy ścieżka jest niepewna. Zdolności parapsychiczne, które budują na naturalnej bazie intuicji, poszerzają te unikalne spostrzeżenia o mniej namacalne aspekty percepcji. Podczas gdy intuicja łączy nas z bezpośrednimi, konkretnymi znakami, które nas otaczają, zdolności parapsychiczne zapewniają dostęp do mniej oczywistych energii i głębszych częstotliwości, które przenikają nasz wszechświat. Kiedy mówimy o zdolnościach parapsychicznych, może to przywodzić na myśl obrazy z fantastycznej historii, ale te Polegają na wyczuwaniu rzeczy nadzwyczajnych. Obejmuje to zdolność wykrywania subtelnych energii wokół osób i miejsc, a także doświadczanie proroczych snów, które ujawniają szczegóły dotyczące przyszłych wydarzeń. W przeciwieństwie do kryształowych kul i stereotypów wróżbiarstwa, zdolności parapsychiczne polegają na dostrojeniu się do głębszej, bardziej złożonej częstotliwości otaczającego nas świata. Uważa się, że znak M na dłoni oznacza, że twoje zdolności intuicyjne i parapsychiczne przewyższają zdolności innych. To tak, jakby ten znak był odznaką podkreślającą twoje połączenie z niewidzialnym i nieznanym. Ten znak może skłaniać osoby do pomagania innym, wykorzystując swoją intuicję do niesienia pocieszenia i wskazówek tym, którzy tego potrzebują. Mogą to być przyjaciele, którzy zawsze wydają się dzwonić w odpowiednim momencie lub udzielają rad, które trafiają w sedno problemu. Posiadanie tych zdolności nie gwarantuje jednak bezproblemowego życia. Intuicja i zdolności parapsychiczne, jak każda inna umiejętność, nie są pozbawione przeszkód. Wymagają pewności siebie i siły, by podążać za głosem serca, nawet jeśli jest to sprzeczne z głównym nurtem. Chodzi o naukę słuchania subtelnych podszeptów swojego wewnętrznego głosu, dając mu przestrzeń i szacunek pośród zgiełku świata, hałasu. Dla osób z literą M akceptacja tych zdolności może być podróżą w głąb siebie i drogą rozwoju. Chodzi o znalezienie równowagi i ugruntowania, a także upewnienie się, że ta umiejętność jest wykorzystywana do wywierania pozytywnego wpływu na innych, a nie do siania zamieszania lub strachu. Medytacja, spędzanie czasu na łonie natury i praktykowanie uważności mogą pomóc w doskonaleniu intuicji i zdolności parapsychicznych, przekształcając je w źródła siły i mądrości. Znak uzdrowiciela, zagłębiając się w nasz trzeci sekret, tajemniczy znak M na naszych dłoniach może ujawniać opiekuńczą naturę znaku uzdrowiciela. Wyobraź sobie świat, w którym każdy z nas miałby dar, szczególny sposób na uczynienie świata trochę jaśniejszym, trochę lepszym. Dla niektórych tym talentem jest moc uzdrawiania, nie tylko fizycznego, za pomocą lekarstw i bandaży, ale także w głębszy, bardziej subtelny sposób, który wpływa na serce i ducha. Znak uzdrowiciela jest jak delikatny szept z kosmosu, wskazujący, że posiadasz wrodzoną zdolność łagodzenia bólu, leczenia serc i wnoszenia światła w mroczne miejsca. Chodzi o to, by mieć dłonie, które niosą ukojenie i słowa, które leczą, tworząc bezpieczną przystań dla potrzebujących. Wyobraź sobie, że stajesz się źródłem nadziei i pocieszenia, a twoja sama obecność może podnieść kogoś na duchu i sprawić, że poczuje się swobodniej. Uzdrowienie może przybierać różne formy, w tym ciepły uścisk, który przypomina dom, słuchające ucho, które zapewnia spokój w środku burzy lub słowo otuchy, które na nowo rozpala gasnący płomień w czyimś sercu. Uzdrowiciele ze znakiem M są jak cisi strażnicy ludzkiej duszy, wspierający wzrost i odporność każdym dotykiem i słowem.
Jednak bycie uzdrowicielem to coś więcej niż tylko dawanie, wymaga również zrozumienia. Polega na dostrzeganiu niewypowiedzianych słów i cichych łez, rozszyfrowywaniu ukrytego znaczenia za uśmiechem, który ledwo dosięga oczu. Ta głęboka empatia pozwala uzdrowicielom łączyć się na głębokim poziomie, zapewniając spokój i zrozumienie, które wykracza poza powierzchnię. Ten uzdrawiający dotyk nie ogranicza się do chwil kryzysu czy bólu. Jest wpisany w tkankę codziennego życia w aktach współczucia, chwilach cierpliwości i skromnych, ale potężnych aktach miłości. Chodzi o to, by uczynić świat trochę łagodniejszym i milszym, serce po sercu. Jednak ścieżka uzdrowiciela wymaga równowagi. Chodzi o to, by wiedzieć, kiedy dawać, a kiedy zachować swoje światło, a także pamiętać, że nie można nalewać z pustego kubka. Wymaga to ustalania granic, dbania o siebie i akceptacji własnej ścieżki uzdrawiania, ponieważ nie można ofiarować czegoś, czego się nie posiada. Dla osób z literą M znak uzdrowiciela to wezwanie do przyjęcia tego opiekuńczego ducha i wykorzystania swoich umiejętności do szerzenia uzdrowienia i nadziei. To zaproszenie do delikatnego stąpania po tej ziemi, do okazywania życzliwości i współczucia, a także zapewniania bezpiecznej przystani w burzliwych wodach życia. Lekcje karmiczne i zmiany życiowe, przechodząc do czwartego sekretu, zawiła sieć karmy i wyzwań reprezentowana przez tajemniczy znak M na naszych dłoniach. Wyobraź sobie życie jako szkołę, w której każde wydarzenie i spotkanie służy jako lekcja, która ma nas uczyć, kształtować i szlifować. W tym kontekście koncepcja karmy jest analogiczna do programu nauczania szkoły, w którym wcześniejsze działania wpływają na obecne okoliczności, kładąc podwaliny pod naukę i rozwój. Symbol M może reprezentować subtelny sygnał od wszechświata, że zapisałeś się na kilka zaawansowanych kursów w szkole życia. Oznacza to, że twoja podróż jest pełna lekcji, które czekają na odkrycie i problemów, które trzeba pokonać. Nie są to tylko przypadkowe przeszkody, ale starannie zaplanowane doświadczenia, mające na celu wspieranie ewolucji twojej duszy, zmuszające cię do adaptacji i wyjścia poza istniejące ograniczenia. Lekcje karmiczne można porównać do puzli. Każdy element symbolizuje problem lub lekcję, a w miarę jak przez nie przechodzisz, twoje zrozumienie celu twojego życia pogłębia się. Lekcje te mogą przybierać różne formy, w tym trudny związek, który uczy cierpliwości, niepowodzenie, które sprzyja odporności, czy nieoczekiwaną podróż, która prowadzi do samopoznania. Nie zawsze są łatwe, ale są to niezbędne rozdziały w twojej historii, z których każdy zawiera ziarno mądrości, gotowe do wzrostu. Problemy życiowe to z kolei testy, z którymi się konfrontujemy i sytuacje, które wymagają od nas wykorzystania tego, czego się nauczyliśmy. To strome wzgórza, na które się wspinamy, nie wiedząc, co jest po drugiej stronie. Ale jakkolwiek onieśmielające by się nie wydawały, przeszkody są szansami w przebraniu, szansami, by udowodnić sobie, z czego jesteśmy zrobieni, by zabłysnąć i wznieść się ponad. Znak M, który reprezentuje lekcje karmiczne i życiowe zmagania, oznacza podróż wielkiej transformacji. Chodzi o Zaakceptowanie przypływów i odpływów życia, wiedząc, że każdy spadek przygotowuje nas na kolejny wzrost, a każdy koniec wyznacza nowy początek. Służy to jako przypomnienie, że nie jesteśmy biernymi pasażerami w tej podróży. Jesteśmy nawigatorami, twórcami własnego przeznaczenia, uzbrojeni w lekcje z przeszłości i optymizm na przyszłość. Pokonywanie tych karmicznych lekcji i życiowych problemów wymaga odwagi, odporności i otwartego serca. Chodzi o to, by nauczyć się tańczyć w deszczu, odnajdywać radość po drodze i dostrzegać promyk nadziei w każdej chmurze. To uznanie, że blizny, które nosimy, to nie tylko przypomnienie o stoczonych bitwach, ale także odznaki honorowe i symbole naszej siły i wytrwałości. Poprzednie życia i reinkarnacja, nasz szósty sekret, to echa poprzednich wcieleń. Pomyślmy o naszym życiu jak o rozdziałach w wielkiej, niekończącej się opowieści, gdzie każdy rozdział reprezentuje inne życie. Koncepcja poprzednich żyć i reinkarnacji zakłada, że wszyscy przeżyliśmy już kilka rozdziałów przed tym, a znak M może być po prostu znakiem, że twoja księga jest wyjątkowo gruba. Spróbujmy uprościć to zagadnienie. Pomyśl o swoim ulubionym filmie lub serii książek, w których bohater wyrusza na różne przygody, pokonuje przeszkody i rozwija się z każdym nowym doświadczeniem. W pewnym sensie koncepcja poprzednich żyć jest podobna. Sugeruje, że wszyscy byliśmy bohaterami własnych historii w różnych czasach i miejscach, ucząc się i rozwijając z każdą przygodą. Dlaczego więc nie pamiętamy poprzednich rozdziałów? To jak skończenie jednej książki i zaczynanie nowej, nowa fabuła jest tak wciągająca, że nie myślisz już o poprzedniej. Jednak poczucie déjà vu lub niewytłumaczalne przywiązanie do jakiegoś miejsca lub kultury może być słabym echem poprzednich rozdziałów, wskazującym na doświadczenia, które twoja dusza zgromadziła w czasie. Znak M symbolizuje duszę, która doświadczyła wielu podobnych rozdziałów. To tak, jakby ten znak był odznaką honorową reprezentującą mądrość i wiedzę, którą twoja dusza zdobyła podczas niezliczonych podróży. Te przeszłe wydarzenia, nawet jeśli nie są pamiętane w szczegółach, kształtują to, kim jesteś dzisiaj, wpływając na twoje instynkty, lęki, zainteresowania, a nawet umiejętności. Na przykład, czy spotkałeś kiedyś kogoś po raz pierwszy i poczułeś natychmiastową więź, tak jakbyś znał tę osobę od zawsze? Albo czy odwiedziłeś nowe miejsce, czując silne poczucie znajomości? Te doświadczenia mogą być echem poprzednich rozdziałów, momentami, w których zasłona między przeszłością a teraźniejszością staje się cieńsza, pozwalając dostrzec przebłyski podróży twojej duszy. Koncepcja reinkarnacji dodaje kolejną warstwę do tej historii, sugerując, że nasze dusze znajdują się na długiej drodze rozwoju i ewolucji. Każde życie, każdy rozdział to okazja do nauki nowych rzeczy, pokonywania przeszkód i zbliżania się do poznania prawdziwej istoty tego, kim jesteśmy. Jaki jest ostateczny cel? Osiągnięcie stanu oświecenia lub głębokiego wglądu, w którym cykl reinkarnacji zostaje ostatecznie przerwany, a dusza powraca do źródła wszystkich historii, samego wszechświata. Jeśli więc znak M reprezentuje poprzednie życia i reinkarnacje, to tak jakbyś nosił w sobie sekretną bibliotekę mądrości.
Linia M na twojej dłoni służy jako przypomnienie, że jesteś kimś więcej niż tylko tym rozdziałem. Jesteś ponadczasową istotą, która wyruszyła w epicką podróż odkrywania i rozwoju. Brama do mistycyzmu. Rozpoczynamy naszą podróż od zagłębienia się w szósty i ostatni sekret, odkrywając portal do mistycyzmu związany z intrygującym znakM, który posiadamy. Odkrywanie głębszych znaczeń i sekretów we wszystkim, co nas otacza, to ekscytujące doświadczenie mistycyzmu i wierz lub nie, twoja dłoń może być tylko początkiem tej wspaniałej podróży. Wyobraź sobie swoją dłoń jako mapę, nie taką, która zaprowadzi cię do ukrytej skrzyni ze skarbami na bezludnej wyspie, ale taką, która wskaże ci drogę do bogactw, które kryjesz w sobie. Na tej mapie litera M służy jako szczególny znak, sugerujący, że jesteś kimś wyjątkowym. To tak, jakby kosmos odcisnął na tobie symbol swoich tajemnic, zachęcając do odkrywania tego, co kryje się poza tym, co zwyczajne. Ale co sprawia, że znak M jest tak wyjątkowy? Pomyśl o nim jak o drzwiach, które po otwarciu prowadzą do głębszego zrozumienia powiązań między nami, wszechświatem, a niewidzialnymi siłami, które wpływają na nasze życie. Chodzi o to, by poczuć magię w powietrzu, energię, która przenika wszystko i zdać sobie sprawę, że świat kryje w sobie o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. Dla niektórych ten mistycyzm może oznaczać głęboką więź z naturą, na przykład rozumienie języka wiatru lub historii opowiadanych przez gwiazdy na nocnym niebie. Inni mogą to postrzegać jako wyczuwanie emocji i myśli otaczających ich osób, coś w rodzaju prowadzenia prywatnej rozmowy bez użycia słów. Dla niektórych może to nawet prowadzić do eksploracji poprzednich wcieleń lub dostrzegania przebłysków przyszłości, sprawiając, że koncepcja czasu wydaje się iluzją. Możesz teraz zapytać, czy ten znak jest naprawdę tak potężny. Nie chodzi o to, że znak ten obdarza cię supermocami, ani nie zmienia twojego życia w bajkę z dnia na dzień. Jest to raczej sygnał od kosmosu, który zachęca cię do zajrzenia w głąb siebie i zbadania głębi swojej istoty. Musimy dostrzec tę mistyczną, magiczną iskrę w każdym z nas, która pragnie się rozpalić. Droga do mistycyzmu nie wymaga magicznych różdżek ani starożytnych zaklęć. Zaczyna się od otwartego umysłu i wrażliwego serca. Chodzi o zadawanie pytań, znajdowanie odpowiedzi i bycie otwartym na tajemnice życia. Znak M na twojej dłoni to tylko początek, zaproszenie do wkroczenia do krainy, w której to, co mistyczne i to, co zwyczajne, współistnieją ze sobą. A więc jak podobało wam się odkrywanie tajemnic znaku M? Jeśli macie ten znak na dłoni, koniecznie podzielcie się w komentarzach, jakie sekrety dotyczące siebie już odkryliście. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych fascynujących odkryć dotyczących mistycyzmu i samopoznania.